Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku naszych duchowych inspiracji, w kolejnym tygodniu naszych wakacji. Jedną z takich ślepych uliczek, w które często wchodzimy sami, a my księża często ludzi w to wprowadzamy, to jest tak, że zaczynamy mówić o wierze, mówić o chrześcijaństwie, zaczynając od moralności. Czyli mówimy, tego nie wolno, to można, tego nie można. To jest też błąd, który robię na przykład media, patrząc na Kościół. To na co patrzą? Patrzą albo na skandale, albo na Kościół, że Kościół powiedział, tego nie wolno, albo to trzeba zrobić. To jest rygorystyczne. Sami trochę do tego prowokujemy. I ksiądz Krzysztof Grzywocz, już świętej pamięci kapłan, opowiadał o takiej sytuacji właśnie, gdzie człowiek wierzący za bardzo przykleja się do normy. Nie widzi Pana Boga, nie widzi osoby, tylko widzi normę. Po czym to można poznać? Taki człowiek się spowiada i skrupulatnie liczy w rachunku sumienia, gdzie on tę normę przekroczył. To jest najważniejsze. Najistotniejsze w spowiedzi jest to, żeby niczego nie zapomniał, żeby dobrze wymienił i żeby to było skrupulatnie policzone. Ksiądz Grzywocz opowiadał, że ktoś się spowiada, że proszę księdza, mięso w piątek jadłem. Więcej grzechów nie pamiętam. No dobrze. A ksiądz go pyta, a w jaki sposób to Pana oddziela od Pana Boga, od ludzi, od siebie samego? Przepraszam, nie rozumiem pytania. No jak to wpływa na Pana relacje do Pana Boga, do ludzi, do siebie samego? No i ksiądz jakoś się czepia, no bo zadaje zasadnicze pytanie. Jaką ja mam relację z Panem Bogiem? W jaki sposób to, co robię, mnie zbliża do Niego, albo nie, mnie od Niego oddala? I może warto dzisiaj, w kolejnym tygodniu tych wakacji, zadać sobie to pytanie. Czy ten czas odpoczynku, czas takiego odcięcia się od takich wielu codziennych rzeczy, spraw, czy ten czas wakacji, on mnie przybliżył do Pana Boga? Czy on mnie oddalił od Niego? Jaką ja mam relację z Panem Bogiem, z drugim człowiekiem, z samym sobą? Szczęść Boże!